A dzisiejszy odcinek rozpoczynamy dynamicznie na świeżym powietrzu. Jesteśmy w pięknym Górecku Kościelnym, gdzie odbywa się 11. Exodus Młodych, a standardowo Pax ma dla was niespodziankę, a jest nią Kasia, która jest gospodarzem z programu Studio Raban i nie tylko, bo gospodarzem również Exodusu Młodych.
Siemano! Można trochę tak powiedzieć, cieszę się, że jesteś przede wszystkim.
No to pięknie, co będziemy robić?
Słuchaj, Pax, Dzisiaj jest już 11. edycja Exodusu Młodych, więc co edycja jest lepsza energia. I teraz też, słuchajcie, bawimy się, śpiewamy, tańczymy, ale co ja będę ci tu opowiadać? Chodź i zobacz.
Oh man, lecimy! No to dajcie z siebie wszystko i lećcie teraz głośno, chodź i zobacz. Raz, dwa, trzy, hej! Exodus Młodych w trzech słowach to?
Służba, zabawa, spanie na podłodze.
Radość, zabawa i miłość.
Miłość, ludzie, służba.
Exodus Młodych w trzech słowach to?
To na pewno wiara, miłość i nadzieja.
Halleluja, ziom. Czym jest ten Exodus w tym roku?
W tym roku Exodus jest przede wszystkim spotkaniem z człowiekiem, który zdecydował się przyjechać na ten Exodus Młodych, aby tutaj z nami być, po to, aby wyjść ze swojego z domu, przejść pewien etap i zobaczyć Pana, który objawia się w Eucharystii. W pewnym momencie sam usłyszałem takie zaproszenie od Pana Boga, żeby wyjść ze swojej strefy komfortu i zobaczyć, jak to jest być dyrektorem Exodusu. I powiedziałem, nie, to nie dla mnie, nie, ja się nie nadaję, ja nie jestem za słaby, ja sobie nie poradzę. Ale wtedy, gdyby Pan Bóg też działał bardzo mocno przez swoje słowo i kiedy codziennie czytałem Ewangelię, to zawsze było o powołaniu uczniów, pójdź za mną, nie bój się, nie lękaj. I tak pomyślałem sobie, że to nie jest przypadek.
Na Exodusie mamy różnego rodzaju służby i to te służby tak naprawdę Exodus tworzą. Jakie mamy te służby?
Mamy służbę liturgiczną, muzyczną, medyczną, kuchenną. Mamy również scholę, czyli służbę muzyczną i służbę taneczną.
Czyli generalnie dużo jest tych służb.
Tak, bardzo.
Zobaczcie, ile osób pracuje.
Do wyboru, do koloru.
<laughs> Ile osób pracuje przy tym Exodusie. Teraz zobaczymy, jak oni, niektórzy z nich ten Exodus ogarniają. Lecimy.
Który to twój raz na Exodusie?
To już jest mój trzeci raz na Exodusie.
I cały czas jesteś w kuchni?
Dokładnie tak, cały czas.
To jaki jest twój sens bycia tutaj? Przecież nie skaczesz pod sceną tak jak inni.
Nie, to prawda, nie skaczę pod sceną tak jak inni, ale bardzo lubię moją służbę, bardzo lubię to, że mam kontakt ze wszystkimi tutaj służbami, że mogę w jakiś sposób im pomóc, ułatwić pobyt tutaj, bo na pewno nie jest łatwy.
Nigdy nie potrafiłam gotować dla dużej ilości osób. Tu się nauczyłam, głównie Magda mnie nauczyła, powiedziała co, jak, gdzie i po co i w taki oto sposób już wiem co, gdzie, jak i po co.
A dla ilu osób zdarzyło ci się gotować najwięcej?
80.
Służba kuchenna jest nie dla mnie, więc może Kasia jakoś pokaże wam inne służby, które tutaj pomagają, bo ja chwilowo muszę odpocząć.
Jaka jest wasza rola na tym Exodusie?
Dbamy o bezpieczeństwo, sprzątamy, jeśli uczestnikom coś wypadnie albo coś takiego. Pilnujemy, aby samochody tutaj nie wjeżdżały, aby uczestnicy byli bezpieczni. Oraz kierujemy wszystkich, którzy dopiero przyjechali, w odpowiednie miejsca.
Czym jest ta miłość?
No, wprowadzenie treści w praktykę. Chcielibyśmy bardzo właśnie, że nie tylko my mówimy, ale też, że właśnie ci młodzi, wspaniali ludzie też działają i jesteśmy po prostu zachwyceni ich kreatywnością, ich mądrością i dojrzałością tego, co tutaj właśnie dzielą się swoim doświadczeniem miłości, ale też właśnie dochodzenia do miłości, czyli pięknie odróżniają zakochanie a miłość, że to nie jest to samo, że zakochanie to jest coś, co przychodzi samo, a miłość to jest decyzja.
O co chodzi z tymi listwami? Kucaj tu ze mną i dawaj.
No ogólnie nie ma prądu na polu namiotowym i bardzo dobrze, bo można się odciąć, można się tak skupić na innych ludziach, też na Panu Bogu, można kogoś poznać, a nie całe życie tylko w tym telefonie i w tym telefonie. Telefon to można mieć w domu, a na Exodusie to trzeba się spotykać z innymi ludźmi i przede wszystkim z Panem Bogiem.
Jak Exodus może zmienić życie? I pytanie, czy twoje zmieniło?
Dzięki Exodusowi zaistniałam w Rabanie, nie? I też zdobyłam taką odwagę. Na pewno to jest pole do rozwoju ogromne, więc no mega się cieszę, że przeszłam taką drogę i teraz też wiem, jak uczestnicy mogą przeżywać Exodus, a jak się przeżywa z drugiej strony, organizując takie wydarzenie.
Gospel Rain pojawił się na Exodusie Młodych. Hasło to chodź i zobacz. Przyjechaliście i co zobaczyliście?
Bardzo mocne doświadczenie adoracji, uwielbienia Pana Jezusa, takiego Jego oddziaływania w nas. To taka była tęsknota za tym wszystkim i tego doświadczyłem tylko to najmocniej. Także ja jestem sam jako szeregowy uczestnik, czuję się po prostu szczęśliwy w tym miejscu.